To spotkanie robocze organizatorów historycznego wydarzenia, które będzie miało miejsce 20 sierpnia w Golubiu Dobrzyniu. W tym roku przypada 600. rocznica Wojny Golubskiej.
W sierpniu rozegrała się jedna z największych bitew, myślę, że nawet druga bitwa z Zakonem Krzyżackim pod względem wielkości, gdzie w bitwie tej uczestniczyły wojska polskie pod dowództwem naszego króla Jagiełły, a także wielkiego księcia litewskiego.
To właśnie tutaj, w tej Dolinie Zamkowej, 600 lat temu król Jagiełło wkroczył po zdobyciu Golubia, wkroczył z wojskami w dolinę i zaczął oblegać zamek golubski. Wojna się rozpoczęła bardzo potężnym ostrzałem artyleryjskim. Historia mówi, że to była jedna z większych i pierwszych, można powiedzieć nawet, bitew artyleryjskich na terenie ziemi kujawskiej, ziemi pomorskiej i z zakonem krzyżackim. Zgromadzono tyle armat, że trudno to zliczyć, a zapiski dokładnie o tym nie mówią.
Plan inscenizacji.
Powiat Golubsko-Dobrzyński wspólnie z Dobrzyńskim Towarzystwem Naukowym, ze Stowarzyszeniem na Rzecz Rekonstrukcji Chorągwi Kujawskiej i Zamkiem Golubskim przygotowuje wielką inscenizację bitwy sprzed 600 lat. Bitwy, która miała ogromne znaczenie dla historii Polski.
Dzisiejszy dzień i 20 sierpnia uprzytomnia nam, że zamek już 600 lat temu, 6 wieków temu był bardzo ważnym elementem na mapie Polski. I wtedy już odbyła się tu wojna golubska o wielkim znaczeniu. I przybył tu Władysław Jagiełło ze swoimi wojskami. I teraz właśnie w sierpniu, 600 lat później, na Zamek Golubski przybędzie także ze swoim wojskiem, ze swoją drużyną i król Władysław Jagiełło. I w związku z tym będzie to epokowe wydarzenie nie tylko dla Zamku Golubskiego, ale także o znaczeniu międzynarodowym.
Obchody 600. rocznicy Wojny Golubskiej zaplanowano na 20 sierpnia. Na zamku w Golubiu Dobrzyniu pojawi się 200 wojów, będzie m.in. obóz rycerski i namiot króla oraz oczywiście rekonstrukcja bitwy.
Poza rekonstrukcją tej bitwy przygotowaliśmy dla Państwa wiele, wiele atrakcji. Turniej miecza i szabli, turniej rycerski, turniej łuczniczy, turniej strzelania z armat. Przy tym jeszcze Państwu proponujemy zespół muzyki dawnej.
Przybywa do nas znany zespół Kalisja z Kalisza, który będzie na dziedzińcu zamkowym występował. Czyli wojna, walki, wspomnienia, ale także historia i kultura.
Zapraszamy w imieniu organizatorów do Golubia Dobrzynia, sobota 20 sierpnia. Jak już zostało powiedziane, będą pojedynki na miecze, zawody łucznicze, inscenizacja oblężenia zamku, ale także biesiada z jadłem, a także nocna projekcja filmu Krzyżacy w plenerowym kinie przed Zamkiem Golubskim.